Cześć! Jak mnie ukochał mój Ojciec, tak i ja was ukochałem. Trwajcie w miłości mojej. To krótki fragment z Ewangelii Jana, rozdział 15, wiersz 9, który przypada nam na kolejny piękny dzień, a dzisiaj totalnie piękny dzień w Międzyzdrojach. Pięknie, cieplutko, słonecznie. I to słońce wysyłam dla Ciebie. A tekst, którym Cię dzisiaj witam z Bożego Słowa, bo mamy w zwyczaju codziennie czytać krótki fragment. Jak mnie ukochał Ojciec, tak ja was ukochałem. Jezus Ci tylko przypomina, albo i aż, że bardzo Cię ukochał, że bardzo Cię kocha, że jesteś dla Niego najcenniejszy. I potem dodaje, trwaj w mojej miłości. Bądź, przebywaj w mojej miłości. Stąd Boże Słowo. Stąd Jego obecność. To przebywanie w miłości zmienia całe moje życie. Sprawia, że staję się zupełnie inny. Wspaniałego dnia.